Serwus, dzień dobry, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i bardzo przepraszam, że dzisiaj troszeczkę się spóźniłam z filmem, mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza i bardzo fajnie, że dzisiaj jest w końcu piątek, a dzisiaj bardzo ciekawy odcinek, ponieważ w końcu troszeczkę odejdziemy od tej tematyki hejtera i tego wszystkiego, co się dzieje, ponieważ stwierdziłam, że muszę odpocząć od tego. Myślę, że wy również potrzebujecie odpoczynku i w dzisiejszym odcinku będziemy budować, budować siłownię, żeby tutaj promować zdrowy styl życia widzowie na Palionowie. Mam nadzieję, że to się uda. Jeżeli wam się spodobał film, zostawcie łapkę, subskrypcję. Yy, pamiętajcie, że możecie kupić takiego bryloka na stronie palionstay kropka p l, zapraszam bardzo serdecznie. No i co, widzowie? Ja już tutaj, jak widzicie, zaczęłam coś budować. Tak to, łoż kurczę, tak to wygląda. Czekajcie, jak się to troszeczkę posunę. Wygląda to tak, usunęłam ogólnie lodowisko, bo stwierdziłam, że kto chodzi na lodowisko w lato, jest kurde bardzo ciepło, więc bez sensu. Także tak to na razie wygląda. No i w dzisiejszym odcinku będziemy budować, widzowie, siłownię. Dzisiaj się dużo możecie nauczyć, ponieważ bardzo dużo, widzowie, pokażę wam lifehacków fajnych. Patrzcie, ile mam tych rzeczy. Szczerze, strasznie długo wszystko się głowiłam nad tym, jak to będzie wyglądać. Dużo nad tym myślałam, ale mam nadzieję, że udało się mi wymyślić coś bardzo fajnego. Także dobra, widzowie, no nie będziemy tutaj przedłużać, tylko po prostu lecimy z budowaniem. Najpierw oczywiście sam szkielet, ponieważ no tego tutaj brakuje. Nie zdążyłam, słuchajcie, zbudować wszystkiego, bo kurde, no dużo jest do budowania, słuchajcie, bardzo dużo jest tutaj do budowania rzeczy, więc stwierdziłam, że poczekam na was i razem z wami po prostu wybuduję te wszystkie, no po prostu w sumie to całą siłownię. Mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda wybudować siłownię. Jest szansa, że nie uda nam się, ale liczę, że mimo, o kurczę, wszystko się nam, widzowie, uda. Jeżeli wy macie jakieś propozycje swoją drogą, co tutaj dać fajnego na siłownię, no to oczywiście piszcie w komentarzu. Ja wszystkie komentarze czytam, więc yy, obiecuję, że wasz komentarz przeczytam, także możecie napisać sobie komentarz, jeżeli macie jakiekolwiek propozycje albo jakąś inną sprawę, no to też oczywiście wiadomo, że poczytam. Dobra, widzowie, lecimy dalej, naprawdę dobrze nam idzie, jak widzicie. E, tutaj teraz tak i jest wszystko prawie że perfekcyjnie. Wzięłam schody, wzięłam schody, e, bo tutaj mam, słuchajcie, już taki wyuczony, myślę, że fajny sposób budowania e, i wydaje mi się, że to będzie bardzo wyglądać ładnie z zewnątrz, e, a na tym mi bardzo zależy oczywiście, żeby to wszystko się fajnie prezentowało. Dobra, widzowie, nie mam niestety żadnej, w sensie inspiracji, nie mam inspiracji takiej stricte, że, że coś odbudowuję, tak jak coś było zbudowane. E, widziałam tam parę jakichś, widzowie, zdjęć na, w Google i na Pinterestie, jak wygląda siłownia w Minecrafcie, także tym się troszeczkę inspiruję, tymi po prostu obrazami, które mi zostały w głowie. Oj, widzę, że tutaj jest ciężko, widzę, że tutaj jest coś, czego nie powinno być. Widzę, że znowu tu jest coś, czego nie powinno być. Czy to mi się uda w końcu zrobić? Pięknie, dobra. I swoją drogą, widzowie, dzisiaj jest bardzo ważny dzień, ponieważ jest dwudziestego pierwszego kwietnia i wiecie co? Yy, mój wspaniały widz ma urodziny, Piotrek ma urodziny, więc wszystkiego najlepszego dla Piotrka. Buziaki do ciebie, yy, jeżeli to oglądasz. <laughs> Jeżeli nie, no to jest mi przykro, ale mam nadzieję, że oglądasz, więc wszystkiego najlepszego, Peter. Mam nadzieję, że fajnie spędzić dzisiejszy dzień. To jest yy, specjalny odcinek dla ciebie. Dobra, widzowie, ale wracając do naszej super budowli. Yy, staramy się, żeby to wszystko oczywiście było Cudnie i pięknie zrobione. Dobra, i jak na razie to w sumie wygląda spoko. E, I tak stwierdziłam, że nasza siłownia będzie w kolorystyce niebiesko-szarej. E, w sumie bardzo lubię te dwa kolory ostatnio. Ostatnio to są moje dwa ulubione kolory, więc wydaje mi się, że no, że po prostu będzie to wyglądać fajnie. No i chyba tak jest, widzowie, chyba jest spoko. Ym, więc tak, tutaj oczywiście będzie główne wejście do siłowni. Ym, no i kurczę, miałam taki pomysł, żeby tutaj recepcję się... Nie miałam pomysłu, żeby zrobić recepcję. Zapomniałam o recepcji, no i... Hmm, nie wiem, jak to teraz zrobić, bo chciałam też zrobić ją dwupiętrową. Eee, to byłoby też spoko. No trzeba zrobić szatnię, no i szczerze, najlepiej siadłoby, gdyby tutaj było jakby, wiecie, nie? Jakby tutaj, kurczę, było, wiecie, wejście, tutaj będzie szatnia męska i damska, tutaj po prawej na przykład recepcja yy, i tutaj na górę byłoby wejście do góry już na si- stricte na siłownię, więc tutaj zrobimy, widzowie, w takim razie to tak. Yy, będziemy musieli, mam nadzieję, że kurde, tylko że nie wiem, czy to nie jest za, za wcześnie, nie zaczęłam chyba tych schodów, kurczę, chyba tak się mogło stać. Widzę, że tam jest źle, bo ja chciałam zrobić ten... Kurde, tylko że też... Hmm, kurde, teraz to już jest najgorzej. Najgorzej. Teraz już jest, widzowie, kwestia kminienia. I to jest oczywiście najgorsze, co może być. Ale jakoś sobie poradzimy, widzowie, jakoś sobie damy radę. No tutaj oczywiście powiedzmy, że tu będą szatnie po lewej stronie. Więc to, widzowie, zamykamy w ten sposób, yy, ponieważ tu, jak wiecie, no musi być po prostu przestrzeń zamknięta yy, do góry samej. I ja myślałam, żeby zrobić na tym poziomie yy, już siłkę, że tak powiem, drugi poziom, ale zrobimy na tym poziomie. Myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem. I wtedy, widzowie, będzie już w porządku. Dobra, może być, niech tak to zostanie. E, tutaj również musimy zrobić tak. Tu również, widzowie, będzie to wszystko oczywiście tutaj? Nie, o jedno dalej. Ej, tutaj jest coś nierówno? Czemu tu jest tak nierówno? Co ja tutaj zrobiłam? Nie, dobrze jest, widzowie, nieważne. Już się wystraszyłam, kurde, że będzie nierówno. Tutaj też musimy tą dziurę zalepić, bo tutaj jakieś potworki mogą się nam spawnować, a tego nie chcemy. E, ale w sumie tutaj już zrobimy to tak. Dobra, czekajcie, mam na to pomysł. Wiem, że wy na razie oglądacie i macie takie, nie wiem, co to odpalasz, Milky, no ale spoko. Ale ważne, że ja wiem, o co chodzi, e, więc dobra, widzowie, tak to będzie zrobione. No i jednak chyba zrobimy tak, że tu będzie, kurde, bo te szatnie trochę, trochę średnio wejście tutaj do szatni, wiecie, o co chodzi. Więc może je troszeczkę zmniejszymy i tutaj będzie to w ten sposób. I takie będą szatnie. Te szatnie nie muszą być też duże, nie? Jest jedna dziewczyna palionowej, więc wydaje mi się, że jakiejś gigantycznej szatni nie potrzebujemy. <laughs> Także, także spoko. Um, ale potrzebowalibyśmy tutaj w takim razie tą ścianę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. A tu będzie jakaś, wiecie, nie wiem, kawiarnia, coś takiego możemy pokminić. Dobra, i chyba że zrobimy tak, że tu będzie jedno wejście na górę i tu będzie jakaś strefa i na dole też będzie jakaś inna strefa, na przykład fitness czy coś takiego, to będzie po prostu jakaś inna sala. To myślę, że jest spoko. E, dobra, tak to zrobimy, tak to zrobimy. Cieszę się, że wpadłam na ten pomysł. E, no więc co, widzowie, e, jak faktycznie to zrobić? No myślę, że tutaj będzie już podłoga, także musimy zrobić ładnie wszystko, wypełnić e, i mam nadzieję, że oczywiście starczy nam czasu na te najważniejsze rzeczy, czyli na przeozdabianie i tej robienie tych wszystkich ciężarków. Dużo poszuk- Przysięgam, że chyba z godzinę siedziałam i normalnie szukałam, słuchajcie, jakichś poradników i tak dalej, jakichś fajnych pomysłów, pomysłów, jak to zrobić. No i myślę, że widzowie się to y, udało i że fajne, fajne, słuchajcie, rzeczy ogarnęłam. Dobra, na razie to zrobimy tak. Jest dobrze, tutaj na górze będzie taka wielka sala po prostu do ćwiczenia. No i będzie wiadomo, że gdzieś tam będą, słuchajcie, okna i tak dalej. No to musi wszystko, słuchajcie, yy, pasować. Dobra, jak na razie jest fajnie. Szkoda, że nie mam nikogo do pomocy. Akurat bardzo ulewa nad tym faktem, że nikogo sobie nie wzięłam, no ale no niestety sama będę musiała to już trochę pobudować. Ale to nie jest problem, ponieważ jak wiecie, ja bardzo lubię budować, także na całe szczęście nie sprawi mi to większego problemu, tylko że no oczywiście y, będzie to trochę bardziej czasochłonne, bo tak to by już by ktoś mógł robić podłogę, ktoś jakoś inne rzeczy, więc wiecie, o co chodzi, no nie? Ej, szczerze boję się, że mi zabraknie tego jasnego, słuchajcie, y, konkretu, tego betonu, ponieważ strasznie go mamy mało. Nie przemyślałam, że będę mi robić po prostu drugie piętro, także pod tym względem kiepsko. Bylebyśmy zrobili tutaj podłogę, to jest najważniejsze, słuchajcie, na ten odcinek i na ten moment. No bo oczywiście chciałabym już tutaj robić jakieś rzeczy, ściany i tak dalej. Myślę, że zrobię to poza odcinkiem, bo teraz ciężko byłoby to wszystko ogarnąć, ale na spokojnie. Dobra, to mamy część zrobioną, to jeszcze tej drugą dokończymy szybko w miarę, albo przynajmniej jakiś tam kawałeczek, żeby już po prostu coś było. I najwyżej poza odcinkiem dokończę, albo porobię cięcia, bo w sumie to mam dzisiaj akurat wyjątkowo mało czasu, ponieważ wracam do domku, e, w sensie, wiecie, z Krakowa do, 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 do góry, więc... Więc ciężko, widzowie, ciężko z czasem, życie jest bardzo ciężkie, no ale jakoś trzeba żyć, widzowie, jakoś trzeba żyć. Dobra, damy radę. Piękna siłownia, jejku, jestem bardzo dumna z tego, naprawdę. I cieszę się, że mogę tutaj propagować, yy, znaczy bardziej yy, promować yy, zdrowy tryb życia, widzowie, na naszym Palionowie, ponieważ to jest bardzo ważne. Pamiętajcie, żeby się ruszać, biegać, cokolwiek, kurczę, jakaś gimnastyka poranna, to się zawsze przydaje. Ja serio mega fajnie się czuję, jak odkąd ćwiczę. Dobra, widzowie, tyle zrobię, to będzie dziura niestety, no ale trudno się mówi, jak na razie to niech tak zostanie. Ja to dokończę, ja mam tam chyba w sklepie jeszcze jakieś rzeczy, więc na spokojnie. Teraz możemy zająć się najbardziej ciekawą rzeczą, czyli oczywiście tym rozkładaniem tych wszystkich ciężarków i tak dalej. To będzie naprawdę bardzo fajne. No i mam na to fajne pomysły przede wszystkim, więc to jest najważniejsze. Dobra, zjemy tylko sobie ciastka, widzowie, jedzenie też jest ważne. Odkładamy te rzeczy. I teraz tak, zbieramy oczywiście sobie to. Tutaj to, co przygotowałam, bo to się bardzo przyda. E, odkładamy sobie może to i to, bo to też nam się przyda. Dobra, widzowie, i w sumie niepotrzebne nam jest też to, to i to i to. Dobra, i to też nie, i to też nie. Dobra, mamy wszystko już. I teraz, widzowie, musimy e, zrobić, wiecie, no te kurde wszystkie śmieszne ławeczki i inne takie tego typu rzeczy. I chyba potrzebujemy jeszcze niebieski kolor, żeby wypełnić to wszystko w oku, bo to wygląda dosyć średnio z tego, co widzę. Wiecie, o co chodzi. To trzeba tutaj pozmieniać, to również. Tu już jest wszystko. Tutaj widzę, że jest w różny sposób to zrobione, ale dobra, ja to jakoś yy, naprawię. Tak, tak i tak. Dobra, najważniejsze jest gotowe. Tutaj teraz możemy robić yy, po kolei wszystko. Jak ja się jaram. Dobra, więc tak. Yy, pierwsze, co widziałam, i to jest bardzo fajna sprawa, E, to jest tutaj, kurde, ej, no nie, noc się robi, ale dobra. Ehm, może najpierw zrobimy coś innego. Weźmiemy sobie, niech będzie taki kolorek. E, I tutaj, widzowie, dajemy może na, dobra, zrobię to najpierw na lewej stronie, znaczy na prawej stronie. E, chciałabym tutaj dać, widzowie, e, takie coś. Zaraz zobaczycie dokładnie, o co mi chodzi. Okej. I tutaj będą po prostu ciężarki stały, no nie? E, robimy teraz coś takiego. Oj, nie mamy czerwonych pochodni. Zapomniałam o tym totalnie. Dobra, to, to trzeba ogarnąć. Robimy tutaj coś takiego, tutaj coś takiego. No, te czerwone pochodnie nam będą bardzo potrzebne. O nie, tylko dół jest, mamy problem z dołem w ogóle. Hmm, to jest, już mamy, słuchajcie, pierwsze problemy. Ale dobra, bo chciałam po prostu zrobić tak, żeby to było jakby, wiecie, tak zamknięte, nie? Żeby to było po prostu w tą stronę, żeby to tak jakby przytulało siebie. Mam nadzieję, że to się nam tak uda zrobić. Ale dobra, i tak, jako ciężarki wymyśliłam, że... Czemu ja tego nie mam? O, mam to, słuchajcie, <laughs> głowy widerów. Popatrzcie, tutaj będzie ciężarek, tutaj ciężarek, tutaj też i tutaj też na przykład. I też tu możemy dać. I to są, co widzowie, wygląda całkiem jak ciężarki, tak przynajmniej mi się wydaje, jest git. E, ale oczywiście co do tych widerów, to mam jeszcze inne zarąbiste pomysły. E, I teraz musimy to tylko dobrze przemyśleć, ale widzę, że kurde, jest jeden problem też. Mianowicie ze światłem. Ja wiedziałam, że tutaj będzie problem ze światłem, ale nie, że aż taki. Dajmy może na razie sobie tutaj do rogu, żeby nam się żadne potworki tutaj nie zrespiły. Um, Okej, tak to zrobimy na razie, żeby było jasno. E, I teraz tak, nie wiem jak to zrobić, totalnie nie wiem jak to zrobić, ale a, a spróbuję dać z siebie wszystko, dobra? To będzie takie miejsce do wyciskania, e, więc musimy to zrobić, słuchajcie, w taki sposób, że e, tak. Kurde, tylko przydałoby się to zrobić trochę tą, kurde, tą ta sztanga mi nie będzie tutaj odpowiadać za bardzo. No bo chciałam zrobić, kurczę, na środku tutaj, wiecie, no bo nie wiem, gdzie dać łóżko do wyciskania, bo to ma być takie, wiecie, że się leży i wyciska. Eee, chyba że to zrobimy trochę inaczej. Kurde, no nie wiem jak to zrobić, to jest teraz ciężkie do obmyślenia, ale dobra, zrobimy to na razie w takim razie w ten inny sposób, czyli taki. Chyba że dobra, czekajcie, mam jeszcze lepszy pomysł. Bez łóżka, to jest zrobimy bez wyciskania, to jest zrobimy taką po prostu, słuchajcie, sztangę. E, nie wiem tylko, kurde, ja nie wiem, chodziło mi o coś takiego, patrzcie, to, to wygląda jak sztanga, co nie? Ale ja bym teraz chciała zrobić, żeby tutaj był, e, prawda, tak i tak. I żeby to jakby na tym było. Ja do tego potrzebuję redstone'ów i pistona, więc ja szybko, słuchajcie, się tam przejdę do mnie do domku. Przy okazji się prześpię, ponieważ jest w sumie e, noc. E, I ogarniemy, słuchajcie, temat, więc wracamy do domu. Może tam będą jakieś fajne rzeczy jeszcze, e, które będziemy mogli wykorzystać. Mam w sumie nadzieję, że tak, ale jak na razie i podoba mi się to, naprawdę podoba mi się budowanie siłowni, jest całkiem O G. E, tylko że kurde, no muszę dobrze to przemyśleć i to jest dosyć ciężkie do ogarnięcia, ale mam nadzieję, że jakoś nam się to uda, więc czekajcie, tutaj robię szybką akcję, sytuację. O kurde, tutaj widzę, że jest jakiś pan pajączek, ale my nie będziemy się z nim tutaj bawić, ani nic robić. Po prostu wracamy, prześpimy się, wybierzemy, zabierzemy potrzebne rzeczy i słuchajcie, lecimy dalej. Tylko że nie wiem, czy ja mam gdzieś piston, powinnam mieć, ponieważ ja często tego używam.
Tutaj nie ma. Widzowie, jak będzie gdzieś piston, to mówcie. Mówcie, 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 bo jestem całkiem ślepa. O, mamy tutaj więcej tego, sobie weźmiemy. To też nam się przyda. Piston. Halo. Niemożliwe, że my nie mamy pistonu. To jest impossible, widzowie. Ani żadnej, kurde, czerwonej pochodni. Aha, to jest ta sama skrzynka. No no way, jak potrzebuję, to nigdy nie mam tych rzeczy. Ja gdzieś je po prostu wyrzucam i ich nie ma, nie? Szok, po prostu szok i niedowierzanie. No nie wiem, jak ja to robię. Naprawdę, szok. Dobra, mogę być jeszcze w czasie, idę spać i zaraz widzowie i w tamtych skrzynkach na górze tutaj idziemy spać i zaraz słuchajcie, budujemy dalej. Dobra widzowie, już jesteśmy i ogólnie to ukradam, słuchajcie, Szczypsonowi trochę pistonu, mam nadzieję, że się nie obrazi, więc dzięki Szczypson, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I teraz tak widzowie, jak to zrobić? Yy, potrzebuję coś takiego, potrzebuję tak, yy, teraz robimy taką baby konstrukcję. <laughs> Dobra, wiem, że to dziwnie wygląda, ale yy, takie coś musimy zrobić. Proszę bardzo, jest perfekcyjnie, widzowie, o to chodziło, o to chodziło, chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było. Kurde, to dziwnie wygląda. Jakby to było w innym miejscu. Kurde, no nie wiem, jak to zrobić teraz. To jest troszeczkę problematyczne, bo w sumie to mam jeszcze jeden na to plan. To jest prostsze chyba. Chociaż nie wiem, czy to jest do zrobienia. Bo tutaj tego to mi nie spadnie przez to, co nie? Ale jak to posunę tym pistonem, to czy to się uda wtedy? Czekajcie, zaraz to sprawdzimy, bo to będzie oczywiście tutaj. E, teraz trzeba zrobić sobie znowu konstrukcję, bo chyba piston nie, nie, nie wpływa na to, ale nie wiem. Okej, widzę, że jest ciężko. Że on nie chce w ogóle mi tutaj ze mną współpracować, te pistony. <laughs> Okej, damy radę jakoś, widzowie. Spokojna głowa. E, czyli tak, czyli tak, o nie, nie tak, e, tylko tak. I teraz tak. Aha, tak myślałam, tak myślałam. Chyba że on w ogóle po prostu... Nie, on go w ogóle się nie da uruchomić teraz. Dobra, czyli to inaczej musimy jeszcze... Co tu się stało, widzowie? Widzieliście to, czy to mi się wydawało, że to się tutaj poruszyło? W takim razie to może się uda. Kurde, no i teraz mój plan, wiecie co? Mój plan nie istnieje. Bo ja chciałam zrobić taki fajny pomysł, nie? Miałam taki na to pomysł i co? No właśnie, no i kurde, i teraz go nie, już nie zrealizuję, bo chciałam, żeby to jakby trzymało te wszystkie jakby te, te, te sztangi. Szczerze nie mam pojęcia teraz, jak to zrobić. No niestety nie będę mogła tego zrobić w ten sposób. Jest mi mega, mega przykro z tego powodu. No ale dobra, w takim razie to usuwamy. To również usuwamy. Tą sztangę damy, widzowie, na dół. E, proszę bardzo. Niech ona tutaj sobie stoi. Myślę, że nawet dwie obok siebie mogą stać, tylko że nie taka wielka, bez przesady. Dobra, siup. Mamy dwie sztangi, widzowie. Bardzo cool. I teraz tak, myślę, że też przydałoby się, słuchajcie, troszeczkę takie mniejsze zrobić te, no nie? I nawet mogą być tutaj, widzowie, porozrzucane. Powiedzmy, że chociaż... Mm, hmm, inaczej to zrobimy, jeszcze inaczej. Sorry, że tak zmieniam. Myślę, że tutaj też w ogóle swoją drogą może być jeden rozrzucony. Okej. Tak to wygląda fajnie.
E, jakieś maty by się w ogóle zabrałam też, słuchajcie, wie... Opcji, tego nie chciałam <laughs> zrobić. E, zabrałam też, widzowie, więcej e, ze sklepu e, szarego koloru. Więc to jak najbardziej na plus. Myślę, że to się przyda. Czekajcie, teraz trzeba to dobrze ugrać. Oj, tak, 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 tak. Dobra, słuchajcie, jest dobrze. I tutaj zrobimy jakieś maty. Eee, oczywiście w kolorze niebieskim, więc dajmy może tutaj, w, tym, w to miejsce. Tutaj, tutaj, tutaj. Okej, jest, są maty, jest to, jest, ładnie to wygląda. Bardzo bym chciała dać też takie coś, jakby taką ławkę do wyciskania, wiecie o co chodzi. Tylko kurde, no już skończyły mi się powoli, kończą mi się powoli pomysły na to. Ja myślałam, że mam ich naprawdę bardzo dużo, ale okazało się, że tak nie do końca. No, chciałam zrobić coś z tym, no nie? Żeby to jakoś trzymało coś, ale nie wiem za bardzo co. Eee, I to by miało ręce i nogi, jakby tutaj było to, tutaj, ojejku, tutaj było tak. I tutaj poprzez to, przez to coś by w sensie szło. Ale no niestety nie mogę nic zrobić. I nic nie może przez to przejść, kurde. Miałam taki fajny to pomysł. To byłoby tak dobre, widzowie. To byłoby... Upsi, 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 genialne wręcz. Dobra, niech tam na razie zostanie. Yy, zdejmijmy to. Yy, możemy też oczywiście zrobić to tak. E, dobra. Tylko że czemu tak to, ja to tak zrobiłam daleko jakoś dziwnie. Czekajcie. Ja to nie chciałam tak zrobić tego. Chciałam zrobić tak. O, hop. Dobra. I hop. Pięknie. Dobra. Od razu lepiej. No i teraz musimy zrobić coś, co to widzowie będzie po prostu trzymać, nie? No bo to nie może tak sobie po prostu wisieć. Eee, nie wiem, czy to wygląda dobrze. Mam nadzieję, że tak. Okej, coś takiego. Powiedzmy, że to mniej więcej to wygląda, jakby to się trzymało, widzowie. To totalnie lewituje, ale wyobraźcie sobie, że tam jakieś styki się trzymają i to, widzowie, e, działa. Oczywiście, żeby to było wzmocnione, to zrobimy coś takiego i wydaje mi się, że to wygląda już całkiem spoko. Dobra, mamy, słuchajcie, kolejne miejsce do ciężarów. E, mamy też, słuchajcie, kowadła. Wzięłam kowadło, bo stwierdziłam, że to się może przydać. Ale teraz tak w sumie, jak się patrzę, to nie wiem, jak by miało się to przydać, ale jakoś to coś tutaj pomyślimy. Dobra, widzowie, ten odcinek trwa strasznie długo, bo dwadzieścia minut, więc ja już będę kończyć. Myślałam, że skończę tą całą siłownię dzisiaj. Myślałam, że to będzie mniej, że tak powiem, wymagające. No niestety się bardzo myliłam, więc przepraszam was tutaj za to, że nie udało się jej skończyć do końca, ale obiecuję wam, że jak tylko ją skończę, to wam pokażę efekt końcowy. Ja już będę musiała zwijać, ponieważ no niestety czas mnie... Oj, jedno. Dobra, idealnie. Czas mnie goni. Także widzowie, obiecuję, że siłownię pokażę wam skończoną, jak tylko się to uda. Widzimy się później, buziaki dla was. Pa, pa!